Dobry, witamy serdecznie. Dzień dobry. Panie Krzysztofie, czy pan jest gotowy na jedyny kanał w kanale Zero?
Oczywiście, że tak. Po to tu przyjechałem.
Dzień dobry. Niech pani mi powie, czy pani woli wywiad na czołgu, czy w studio?
Na czołgu. Zdecydowanie.
Dziękujemy. Panie generale, jedno pytanie. Mundur czy garnitur?
Nie, to nie ma w ogóle porównania. Mundur polowy zawsze, przede wszystkim taki mundur w głowie, bym powiedział, to bez znaczenia, bo teraz już, że tak powiem, nie mam uprawnień tak, żeby mundur nosić, ale mentalnie ciągle się czuję żołnierzem rezerwy.
Bardzo dziękuję. Panie profesorze, mam pytanie.
Tak jest.
W wojsku mamy rozkazy, w nauce tezy, które łatwiej obronić?
Tezy. Łatwiej obronić tezy. Trzeba się naczytać różnych rzeczy i potem każdą tezę jest w stanie człowiek obronić, a rozkaz tutaj dyskusji nie ma. Trzeba wykonać.
Dziękuję bardzo. Panie admirale, pytanie do pana. Tak? Czy na defiladzie lądowej marynarze czują się jak ryba w wodzie?
Oczywiście, jak zawsze.
Czy ryba na lądzie?
E, nie, jak ryba w wodzie, jak ryba w wodzie zdecydowanie. Ciągle z tą wodą jesteśmy związani, więc...
Dziękuję bardzo.
Jezu.
Dzień dobry. Mam pytanie. Jedyny kanał. Mam pytanie, czy jest jakiś make-up, który działa lepiej niż maskowanie żołnierza?
Coś byśmy dali radę wymyślić. <laughs> Dziękuję.
Dziękuję. Co jest trudniejsze? Złapać ostrość czy dogonić Abramsa?
Kurczę, ciężki wybór, ale chyba jednak dogonić Abramsa.
<laughs> Dobra, dzięki. Cześć.
Cześć.
Powiedz mi, czy kiedyś nagrywałeś, a czy puszczałeś dźwięk w lepszym anturażu niż ten, co teraz?
Cóż mogę powiedzieć?